Halo, cześć, witajcie, z tej strony Yuriqee, to The Binding of Isaac Repentance. Lecimy dalej, nie tam save. Nie wiem, co ostatnio robiliśmy, więc polecimy sobie grida losowo. Tak po prostu. Mm. Judasem, Siutasem. Nim nie mam akurat, więc można. Mm, nie wiem, co robiliśmy w sumie ostatnim razem, co odblokowywaliśmy. Jakieś, no tu nie idę, bo to jest samobójstwo, więc chyba po prostu idę. A bo ty... Nie, no dobra, za piątkę, dobra, to nieważne. Mm. Nie pamiętam właśnie, co ostatnio robiliśmy. Aha, bo już sobie tak po miniaturce pamiętam, że Azazelem graliśmy chyba. Ale czy ja coś tam odblokowałem, to nawet nie pamiętam. No nic, lecimy dalej. Trzeba... No nie mów, że się rozładował. Wait. Kabel. Czy ty kabel będzie ze mną współpracował? Chociaż na dzisiaj. Miejmy nadzieję. E, ale tak. Mm. Mniejsza z tym, co, co odblokowaliśmy. Może zobaczymy w trakcie. I teraz nie wiem, czy ja mam mody. Bo chyba też tak sobie chciałem grać. Nie wiem, czy jak grałem samemu, to włączyłem mody wszystkie? Nie wiem. Jak będzie jakiś item, to zobaczę, czy są mody, bo jeśli nie, no to... Mm, no to okej. W sensie, no... Ee, też w sumie nic złego, jak ich nie będzie, bo po prostu w miarę itemy znam. Więc też tego nie potrzebuję. Ale chyba są wyłączone, skoro było y, bez Repentance Plus. No, no dobra, damy radę. Damy radę i bez modów. Let's go. Bierzemy to. Yy. Było, że ak dwa razy... Ej, to było, było akurat spoko, bo to nam daje... Chyba że możemy dwa razy użyć aktywnego? W sensie, że aktywny daje nam podwójny tak jakby użycie? Ta, zdecydowanie nie miałbym damage'u, damage'u ra, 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 mówić umiem. Raczej nie miałbym damage'u pięć używając yy, tylko jeden raz książki, więc na pewno to działa tak, że tak jakby dostajemy, aktywujemy item dwa razy.
Innej opcji nie widzę, chyba że jestem głupi i czegoś nie pamiętam. To też jest możliwe. Ja mam w ogóle odłączoną mana, no. Yy, oczywiście my idziemy na Angel Roomy yy, naszym siutasem. No bo pójście nim na Devil Roomy to... No nie. Musiałbym chyba mieć, pokupywać głównie zdrowie, a nie itemy, żeby pójść na Devil Roomy. No ale... Ale tak, raczej... Raczej pójdziemy na Angel Roomy. Dobra. Kończymy walkę z Envym i co? I nie wiem, czy będę miał kolejny. No nie. To już nic ciekawego nie ma. Tutaj nie wchodzę. Dobra, idziemy na kolejne piętro. Let's go. Tu nic ciekawego też nie ma. My to nie pamiętam, ile było pięter. Łącznie. Uuu, Stabler. Spoko, damage up. Mm, staj. To jest spoko. Kupujemy kluczyk. Ja tu mamy Acid. To jest spoko. Sulfur Acid to on jest w stanie nam otworzyć yy, tego przejście do Secret Roomu, ale też jest w stanie zniszczyć kamienie, więc yy, mi się trochę zejdzie na tym, no ale trzeba jakoś fajnie przedłużyć. To jest spoko, dziwo. Chociaż nie wiem, czy u nas będzie działał. Chociaż jakbym zrobił, to nie ma chyba pięćdziesiąt procent szans? Nie wiem. Mm. Tak, ale tutaj możemy się dostać. No właśnie. No dawaj, pocisk. Okej. Wezmę sobie kluczyk. Nie opłacało się, ale... Teraz mogę mu oddać zdrowie. Myk, myk. Nic mi nie oddasz. Dzięki. Dobra. Będę na razie wydawał więcej zdrowia. O! Dostaliśmy Tearsy w zamian za tego. Shot speed upa, spoko.
Nie no, jakbym miał Tears Upa, jeszcze właśnie Tearsy jak mam teraz, czyli te trzy czterdzieści pięć i miałbym ten... Wow. Yy, I miałbym tyle damage'a z Book of Belial. Kurde. Damage spoko. No jeszcze większe Tearsy. Uhuhu. Jeszcze ciekawiej. Ale nie można mieć wszystkiego. Nie no, w sumie to można. Wystarczy znaleźć, kupić, whatever. No dobra, ten, ten jakby to było bez sensu. Totalnie. No, dobrze, że nie dostałem od czempiona, bo właśnie bym umarł. Dobra. Póki mam takie tearsy, póki mam to, to pójdziemy na walkę z bossem. O nie. No to jest trochę trudny boss. Nie powiem, że nie. No właśnie, bo on jest w stanie tak no padzie. Mam nadzieję, że mnie teraz nie zawiedziesz. Okej, dobra. No nie. Byle uważać na oczy. Dobra, uff. Muszę iść kupić serduszko. Oj, muszę. E, czy ja chcę stajnię? Nie. Raczej nie. Nic ciekawego to nie ma. Halo jest spoko. Pomimo tego, że nie jest to super e, stat up. Mm. No bo on tak naprawdę nie zwiększa o jakie, jakieś duże te procenty, ale jego plusem jest to, że daje nam H P upa. No jakby statystyki małe, bo małe, plus jakby H P up. No w miarę aż takie złe to nie jest. Yy, ty nie pamiętam, co robiłeś, więc i tak cię wezmę. Trzeba żeby cię rozwalać? Chyba nie. Nie na tym trybie. Mm. Wezmę sobie tego kluczyk na kolejne piętro i idę w dół. No. Fajne, fajne. No, pocisk. Dzięki. Lazy Worm. O nie, dobra, nie. Dobra, poszukajmy tego Secret Roomu, bo wiem, że na tym trybie da się takowy znaleźć. Dobra, więcej jej szukać nie będę. Teraz właściwie muszę patrzeć na kamienie, no bo nie mam moda, który pokazuje mi, gdzie są kamienie z X-em. Sinus Infection jest super. H P Up też jest super. Black Candle jest cudowne. Lubię. Plus na przecenie? Czemu nie? Aha. Dobra. Daj mi coś. Kartę jaką? Hangman. Okej. Daj coś. Judgment. Judgment, dzięki. Eee... O, spoko. O nie, ja ładunku nie mam. Teraz zauważyłem, że faktycznie o, nie mam ładunku. O, już mam. No i co? Tears pięć i damage jedenaście. Super. Więc tak naprawdę będziemy się już bić raczej do końca. Hmm, walki z bossem i o Devil Angel Room. Nie wiem, czy powiedziałem to tak wolno. Czułem taką potrzebę. Wow, jakby to nie było zamierzone. No i muszę party znowu. Bo przez przypadek anulowałem. Wow, to to było za lag. Nie, proszę mi tak nie robić. Niekiedy nagrywam. Halo. Dobra. O Boż, razy dwa, dobra. Dobra, razy dwa jeszcze nie, nie ma tragedii. Tu mamy co? Latanie albo tego. Dobra, wezmę sobie latanie. A, i Spectral, Spectral Tearsy. Dobra. trzydzieści coinów. U ciebie nic nie kupuję. Black Candle na pewno biorę. To też wezmę. U. No a tego już raczej nie chcę. U, to jest fajne. Ale nie mam coinów już na to raczej. O wait, przecież ja mogę, no właśnie. Dajmy mu jeszcze jedno. Dobra, piguła, zaufam ci. No, okej. No wypadł coś. Oby. Nie, wypadł coś. No, Black Powder, spoko. Może być. Mm.
Dobra. Ciul z tym. Pokupuję klucze, bo są na przecenie. Otworzę tą skrzynkę. Zwróciło się. Nic się jednak nie zwróciło. Nieważne. Yy, tu wszystko. O, tutaj w sumie serduszka mogą wypaść, ale czy mi się chce tutaj tak siedzieć i się z tym męczyć? Raczej nie. O, tu mam jeszcze zdrowie. No tu jeszcze przeciwnik. Dobra. Uuu, i teraz mamy te. No tak, bo mamy bateryjkę drugą. Dobra, co my tu mamy? Yy, pryszcze. Aha. Może być speed upa. No dobra, bo i tak straciliśmy. Tu mamy co? Yy, gówno tak naprawdę. Czy ja was mogę rozwalić? Nie mogę. Dobra, ja tu chyba będę mógł... Okej, ciekawego. U, Pirsy pięć. Jak super. Ale jakby, panowie, proszę mi się nie respić we mnie. Bo jak się zrespicie we mnie, kurty gościu, to, to nie będzie za miło, bo dostanę obrażenia. Niby zdrowia nie mam tak mało. Że nie skupiłem się na jego pociskach i to mogą mnie udupić. Ale... Ale żyję. To się liczy. Yy, gościu. Dobra, jednak ten... aura wokół nas nie, jednak nie jest taka zła. Ale ja wolałbym na przykład, nie wiem, jakiś lepszy item z Angel Roomu, czyli może Sacred, Sacred Heart. Godheadzik, coś, Holy Lightcik. Chociaż laka nie mam dużo. Nie, no teraz Sacred, Sacred Heart, czy tam Sacred, Sacred, o. Bardziej byłoby lepsze. Byłby lepszy. Co ja mówię dzisiaj? No, typ co we mnie się zrespił. Sztuchami prostak, aha, dobra. To już było głupie. Co, pin? Czy tam, no właśnie, te dwa, dobra. Albo Devil Room, albo Angel Room. Mam nadzieję, że będzie Angel Room.
Jest. I jest yy, Immaculate Heart. Uuu, i przemiana w Serafima. O Boże, no tak, bo ja go przez przypadek uderzyłem, fuck. Ja się uderzyłem go tym pociskiem z Acid, coś tam. No tak, zapomniałem, że te pociski przecież się rotatują teraz z tym itemem. No tak. Kawałek klucza, spoko. Czy tu coś mamy ciekawego? Absolutnie, więc chyba nawet nie ma sensu tu czegokolwiek kupywać. Ok, tutaj tylko przeciwnicy i na kolejne piętro. Dobra, let's go niżej. No i o dziwo szesnaście minut to będzie trwało, to może zagramy dwa podejścia tak naprawdę. I all, let's go. Yy, to jest T D Up. No, a tu jest H P Up kolejny. No dobra. To mamy co? Znowu gówno, ale tam jest skrzy-, tam była skrzynka, więc weźmy. Oho. Dobra, pozamieniajmy to, bo tu nic ciekawego nie ma. To jest T D Up i to wezmę. To jest kolejny T D Up. I to chyba też wezmę po prostu. Ej, to mogę ich wysadzić przy okazji. Aha, nic. Boże, zapomniałem, że ja dzbanem mogę tego. Chociaż. Aha, ja teraz dostałem efekt Magic Mushrooma chyba, nie? Dawaj staty. Aha, dobra. No, czemu mi? O, dziękuję. O, Sister Vis. Oj! Jakby... What the fuck? To było już. Jakby... Przepraszam bardzo, od kiedy to ty celujesz laserem? Gościu. Czy tam bardziej babo. Czymkolwiek jesteś w sumie. Kole- Znowu Sister Vis. Jak się okazuje, nie, niełatwy boss. Dobra, umierajcie. Aha, no Boże, ile ja już damage'u dostałem na tym piętrze. O po... Jak oni się respią we mnie. To się nie ma co dziwić. Mm, jakiś boss z ziemi? A nie, ten.
A i jeszcze pająki. Chciałem powiedzieć muchy, nie wiem dlaczego, ale nie, to nie muchy. Pająk. Mm, Hangman i... Dobra, to sobie mogę przyzwać. Okej, to zadziałało lepiej niż myślałem. Nie myślałem, że to tak dobrze zadziała. Ale umarł na jedno tupnięcie. Czy u góry też coś jest? Oczywiście, że coś jest, dlatego zajmiemy się tym na dole, bo jest... O Boże, ja nawet widzę, co jest. Ten ham, no właśnie. Przez to, że może tak niewygodnie pada trzymać, to jakoś się ciężej gra. Uuu, serduszka. Otwórzmy tylko jeden raz. Yy, no dobra, no. Dobra, opłacało się, więc nie otwieram po raz kolejny. Idziemy do sklepu i to będzie co? Już właśnie. Już max tearsy. Więc yy, Body in the box raczej nie. D sześć. Ile nam pięter zostało tak naprawdę z itemami? Wait, my jesteśmy na Sheolu. Chyba z jedno albo dwa? Nie, chyba jedno tylko. No co niepotrzebne już. Mm, Hive Binding też już nie jest potrzebny. Mm, nope. District Delay. Spoko. Mamy Tearsy sześć. A to wezmę sobie kolejny item. Yy, kolejny item z baterii, no. Bombki, spoko. Jakbyśmy mieli ten item, ten, te okularki X-Ray Vision to się chyba po prostu nazywał. Jakoś tak. No to szukanie Secret Roomu byłoby lepsze. Aha, no tylko nawet żadne piętro, czyli T D sześć się nie opłacało. Chaos jest bez sensu, e, bo już i tak zostało nam no, jedno piętro, to ostatnie. A jeśli mam dostać jeszcze... O, dzięki. E, a jeśli mam dostać jeszcze Sacred Hearta, to chcę go dostać. Więc sobie pozamieniamy itemy. To już nam się nie przyda, czyli nic ciekawego. Habits jest ok, no ale nie. Ball of Bandages jest mech. Tylko w kart tak samo. Tego, tego nie biorę. To jest spoko, ale też nam już nie jest potrzebne, no bo my nie będziemy mieli... No tak, nie potrzebujemy już kluczy.
Y, to jest fajne. No, to jest fajne. Bo to nam da dodatkowe jedno życie. A na walce z, gridzie, z gridem może się takowe przydać. Ja nie mówię jakby, że musi, bo nie wiem, ja na pewno wykorzystam, ale jak już jest, może wygrać, ugrać nam jeszcze. Nie wiem, że umrzemy przez przypadek. W ogóle. To będzie git. No, zrespili się we mnie, no. To jest nie fair. Totalna hamuwa, że oni się respią. Mother. Mother nie bij. Wow, ja, czekaj. Jakby oni respią się we mnie lub spadają mi prosto na łeb, ale nie dostanę jakby obrażeń tak po prostu. Jakby, ale właśnie inaczej, jakby tak po prostu dostaję obrażenia, ale jak już idzie, idzie jakby ta ścieżka, to już głupie po prostu. Yy, to jest spoko, ale no nie wiem, czy my potrzebujemy lucka tak naprawdę. Wziąłbym to, Rotten Tomato, bo jest ok. I co, na walkę z bossem. Aniołek. Aniołek i jego kidosy. Dobra, to było już głupie i to było z mojej winy. Tu nie wiem, co będzie. A, ten. Razy ile? Trzy? Nie, razy dwa, dobra. No. Co mnie tam trafiło? Aha, czemu on nie dostaje obrażenia? What the fuck? Chłop się chyba delikatnie zbagował. Dlaczego oni się respią we mnie, kiedy jest po prostu chamskie? Dobra. Enter the room, Sacred Heart? Nie, Trisatron. Mamy za dużego, aha, nie, mamy za dużego shot speeda, żeby to brać. No. Więc ja bym nie brał. O Boże, przecież ja to mogłem trzymać, bo to by mi do wpłacenia przecież. No tak. Zapomniałem, że to nie jest save, gdzie już mam to odblokowane wszystkie, wszystko. No. Faktycznie. No nie, dobra, dwadzieścia cztery minuty jednak wyszło z tego. Spoko. No, padaj. Dzięki.
Was jeszcze rozwalę, może hajs dostanę do wpłacenia. O, dostałem dychę. I raz, i dwa, i mamy spoko damage. Dobra, on pada fajnie, o dziwo, więc nie będzie z nim problemu, tak myślę. No, trochę... No trochę za bardzo zaryzykowałem. Słowa mi brakowało totalnie. O, dyszka. Spadaj, nie uleczysz się. O, pociski. Tłuczę. Nie otwieraj se kolegów. No i tak otworzył. Panowie, nie leczyć go. Ja wiem, że on jest głupi i się powinien leczyć, ale nie w walce ze mną. To było bez sensu, ale był. Dobra, pokonaliśmy. Yy, My Shadow. Uuu, okej. Okej, teraz y, trzyma paperclipa. Nice. No Boże, nie mam moda na szybsze wpłacanie. Uuu, no serio jednego coina mi zabrakło, ale scam. Panie daj jednego coina, dobra, nieważne. I mamy, więc mamy to zaliczone. Okej, wait, bo teraz tak. On, okej, Isaac już trzyma D sześć, okej. Jem harcik, paperclip, spoko. Ty też już masz zrobionego tego, ty też. O Boże, Blue Bebe. F K, Samson, Azazel, Lazarus, Eden, Lilith, Apollyon. A, wiem, co my ostatnio staraliśmy się odblokować. Losta, no tak. No. To w następnym odcinku raczej polecimy sobie. Nawet nie wiem kim. Może Isaaciem? Na Sheol? No tak, bo na Sheol musimy iść. Dobra. To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego i cześć.